Hej, bałkański dąb. Spójrzcie na liście, są takie bardziej troszeczkę wydłużone niż naszych dębów. Mają też troszeczkę inny kolor. Takie są bardziej zielone. Bardziej takie wystrzępione są te liście. Te ich takie wycięcia są moim zdaniem takie bardziej zagłębione. <clears throat> Jak się dokładnie ta odmiana nazywa? Nie wiem. Ale coś wam powiem, że to kurczę, nie wiem, czy to do, tak stricte jest dąb, dlatego że nie wiem, czy widzicie jakąś taką kulkę. Czy to jest jakiś taki, nie wiem, żołądź? Może to wcale nie jest dąb, tylko tak wygląda. Co to za kulka? A może to jakiś szkodnik sobie uwił gniazdko? Czekajcie, spróbuję jeszcze mm, sięgnąć wyżej do tego moim GoPro. Czy to się uda? Nie wiem, ale spróbuję. O, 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 o. Nie wiem. Jeżeli ktoś z was wie, co to taka za dziwna kula, to mi napiszcie proszę w komentarzu. Uch. To na razie, trzymajcie się.